Witam, jestem prezes jeden jeden jeden, a wraz ze mną jest...
Mister Mika dziewięćdziesiąt osiem.
Dzisiaj będziemy y, reklamować mój serwer. Na początku zreklamujemy zasady na przykład. Nie spamuj. Admin ma zawsze rację. Właściciel prezes jeden jeden jeden, czyli ja. Admin Rela jeden kropka p l, D I A X, Kub jeden jeden dwa i Lolek. No i ten typczyk, kogo nie zapisaliśmy.
Zaraz go zapiszę.
Warp. Ukośnik warp stadion, ukośnik warp działki, ukośnik warp las. Na początek pójdziemy na ukośnik warp stadion. O, tu są bramki. Tu też bramka. Przepraszam za, nie, za, zły śro-, za złe bramki. Ale to Verla jeden robił. Więc to nie mój. Teraz pójdźmy na ukośnik warp działki. Tu poprawimy teren, bo kolega może coś tam wybuchł nam. To tutaj. Działka numer trzynaście, Cerawciak. Tutaj kogo działka? Działka numer czternaście, Ryto dwa. Hmm. To jest jego działka, czyli D I A X, Verla jeden kropka p l.
Ej, ja jestem mister Mikard.
Dobra, to cię do tej działki dopiszemy. No i to są wszyscy, co są w tej działce. Tutaj jeszcze tego typa dodamy. Dobra, teraz chodź na spawna. I następny, ukośnik warp las. Jak widzicie, jest las.
A duży?
No. O.
Ale duży. A no przecież ja go zrobiłem, więc brawo dla mnie.
Mecze. trzydziesty szósty dwa tysiące dwunasty, piętnasty siódmy dwa tysiące dwunasty, pierwszy dziesiąty dwa tysiące dwunasty. Żeby iść na arenę, wpisz ukośnik Y. Żeby wyjść z areny, wpisz ukośnik maly. Pokażemy im arenę.
No, ja już jestem.
Dobra.
Idziemy grać.
Czekaj. Te King i Heft, Heft nie wolno. Odjob można, jest takie coś. Archer, jest takie coś. I tank, złote kół i mieczyk.
Chyba diamentowe.
Idziemy na...
I teraz pokażemy. A no, zapomnieliśmy powiedzieć, ten serw to jest anty-X-ray.
A to się dowiedzą sami.
No.
A ja się teraz napiję.
Dobra, ja się, ja się poddam, bo chcę dalej pokazywać.
A nie, nie.
No, dawajcie mnie. Dawajcie mnie.
No idź z nią.
Dawajcie mnie, a nie jego.
O wow, użarły mnie.
Dobra. Dostaliśmy kość.
Kość zostaliśmy? Jest.
Ja dostałem kość, a ty?
Ja dostałem kość.
Dobra, mamy Tesco.
Ale tam nic nie ma.
Rzeźnie. Takie coś. W Tesco jest! O co ci chodzi?
Ale nie jest gotowe.
No w Tesco jeszcze nie jest to gotowe, ale to się nadrobi i sprzedaż.
A teraz wejdźmy na warp widok.
Czekaj, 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 patrz.
Wejdźmy teraz na warp widok.
Takie tu, tu są i tu są. Tu jeszcze dorobimy też.
A wej, teraz wejdźmy na warp widok i podziwiajmy piękne widoki.
No bardzo, chmura mi tu zaś przeszkadza. A! Laga, laga mam. Oj, laga dostałem. Przepraszam, ale tak nie powinno być.
No? Nie wiem. Nie pamiętam. Był zamknięty.
Czekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy. No i podziwiamy. O, zapomniałem wam pokazać. Tu są ludziki, to jest tata. Ten o tu.
Ja go zrobiłem, jego łeb.
To jest mama, którą ja robiłem i Verla jeden kropka p l. No i tego dziecko Verla jeden kropka p l i głowę on zepsuł, więc musiał naprawić. Au! No dawaj P V P. No na pewno przegram. Co ty z nagamy moda wyszedł?
Goda weszłem!
Dobra, jak widzicie, to jest mój nasz se, mój ser.
Wkurzyłeś mnie.
Ej!
Ale spadam!
Nie wiem, jak on ma na imię. No i dobra. Komentujcie, subskrybujcie, żółty napisem. No i wchodźcie na mojego serwa.
No oczywiście.
Nara. Link podam jakby co to w opisie. Nara.